Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich przybyłych radnych na sesję.
18 stycznia odbyła się pierwsza w tym roku sesja Rady Gminy i Miasta Bogatynia.
Ostatnia sesja była zwołana na wniosek pana burmistrza w trybie nadzwyczajnym i jedynym punktem sesji było wprowadzenie zmian do budżetu na rok 2012 i również poprawka wieloletniego planu finansowego.
Zmiany zaproponowane na sesji to w szczególności przesunięcie środków związane z odbudową popowodziową.
W styczniu jesteśmy o wiele mądrzejsi niż w grudniu, dlatego że wiemy, na ile możemy liczyć, jeżeli chodzi o promesy na rok 2012. Nie będę posługiwał się cyframi, dlatego że wojewoda o pewnych rzeczach już wstępnie powiedział. Mam orientację, na ile możemy liczyć, ale także te wszystkie tereny, które chcemy objąć odbudową, a powiem, że to są te wszystkie boczne ulice od głównych ciągów, od ulicy Turowskiej poprzez ulicę 1 Maja, dalej Kościuszki i Główną. Chcemy zrobić po prostu te wszystkie ulice boczne, ale potrzebujemy za każdym razem i dokumentacji, i także wykonanie prac, które leżą po stronie gminy, jak na przykład odbudowa instalacji wodno-ściekowych. To jest nasze zadanie i to musimy zrobić, jak to się mówi, za własne. Na odbudowę dróg będziemy mieli pieniądze z promes i o to musieliśmy przede wszystkim zadbać.
Niewątpliwie kwestie związane z usuwaniem skutków powodzi są priorytetem, jednakże są również inwestycje, które nie mogą czekać. Do takich zadań niewątpliwie należą obiekty zabytkowe z terenu miasta i gminy.
Początkowo w budżecie był zapis, który opiewał na 400 tysięcy złotych. Na sesji podnieśliśmy to o kolejne 400, czyli w sumie mamy 800 tysięcy. A powiem tylko, że zapotrzebowanie czy też wnioski składane, biorąc je w jedną całość, opiewały na 2,5 miliona. Takie były potrzeby, jeżeli chodzi o zabytki i to dotyczy zarówno obiektów sakralnych, jak i osób prywatnych, które remontują domy przysłupowe. 800 tysięcy to jest naprawdę niewiele, to są te najpilniejsze potrzeby i po prostu musimy o te miejsca, o te obiekty zabytkowe, które znajdują się na naszym terenie, właściwie zadbać.
Sprawa kolejna dotyczy środków zwiększonych. Tutaj chciałbym zapytać o środki w dziale 600. Zwiększa się środki na bieżące utrzymanie dróg oraz bieżące remonty dróg i chodników o 400 tysięcy. Na tym zadaniu mamy zapisane już 2,5 miliona.
Na remonty cząstkowe w bieżącym roku przeznaczono w sumie 2 900 000, a kwota ta jest wciąż niewystarczająca.
Potrzeb jest tak wiele i tu posłużę się cytatem, jeden z radnych powiedział na sesji, że zaprasza na objazd, ponieważ w jednej z wsi można by było te 2 miliony 900 wydać. Tyle jest potrzeb.
Jeszcze chciałbym wrócić do tych remontów cząstkowych. Panie Jerzy, zapraszam do Kopaczowa na wizję lokalną. Troszeczkę niech pan wyruszy gminę.
Pod szyldem remontów cząstkowych nasza firma GPO wykonuje bardzo wiele zadań.
Czy to jakichś mniejszych dróg, czy to chodników na terenie całej gminy, również Bogatyni, wiem, parkingi w okolicach garaży, czy to jest Porajów, czy to jest Działoszyn. No mnóstwo zadań potrzebnych takich dla każdego z mieszkańców, który ułatwia to i dlatego ta kwota 400 tysięcy jest niewystarczająca, żeby wszystko zrealizować to, co byśmy chcieli, natomiast no, pozwoli już w jakimś tam stopniu na realizację tych zadań, które czekają i nie tylko zadania, ale przede wszystkim mieszkańcy czekają na te zadania.
A więc na jakie inwestycje trafi blisko 3 miliony złotych?
Że tak powiem, efekt z realizacji tych inwestycji widoczny jest niemal natychmiast. My przeznaczamy generalnie na najbardziej zniszczone drogi. W tym roku chcemy zrobić ulicę Chopina. Podaję tak w tej chwili przykładowo, to tylko niektóre zadania, ale więc ulica Chopina, również w Markocicach niektóre boczne ulice. No, tego jest wiele, trzeba, że tak powiem, odbudować ulicę Strumykową, boczne od Turowskiej, także te pieniądze będą spożytkowane. Poza tym mieszkańcy też mają wiele tutaj wniosków do urzędu. Na przykład na ulicy Wyczółkowskiego znajdują się takie miejsca, gdzie powiedzmy chodnik ma na przykład 40 czy 30 lat, jest mocno zniszczony, zdewastowany. No, między innymi po to są te środki, żeby naprawiać wszystko to, co już, że tak powiem, nie wytrzymało próby czasu i gdzie trzeba usprawnić, że tak powiem, i komunikację, ale tą i pieszą, i tą także samochodową.
W trakcie kilkugodzinnej sesji kontrowersje wzbudziło odrzucenie przez przewodniczącego Rady wniosku radnego Szatkowskiego.
Proszę wprowadzić do budżetu na rok 2012 nowego zadania pod tytułem Uciepłowienie rejonu Dimitrowa, Opolskiej, Puszkina, Skłodowskiej. Środki na ten cel proponuję przenieść z pozycji zabytki kultury. Proszę mi podać ten, ja nie mam kierowcę, dobrze?
Ale jak mówi Patryk Stefaniak, wniosek nie spełniał wymogów formalnych.
Ten wniosek poddałbym pod głosowanie, gdyby był kompletny. No niestety pytałem pana radnego Szatkowskiego i zresztą pan radny Szatkowski był przez wiele lat wiceburmistrzem, więc powinien wiedzieć, że jak daje wniosek do zmian w budżecie, powinien podać źródło finansowania z paragrafem, z zapisem i kwotę, z jakiego paragrafu zabiera i na jaki paragraf ma być ta kwota zapisana. To jest podstawa, no to jest elementarna zasada podawania zmian w budżecie i tego zabrakło.
Obiekcje merytoryczne do tegoż wniosku wyraziła również skarbnik gminy Bogumiła Wysocka.
Szanowni Państwo, wydaje mi się, że niewłaściwym jest podejmowanie tak skomplikowanych decyzji na sesji, bo my nie mówimy o kwocie 10 tysięcy złotych, gdzie możemy sobie ją swobodnie przesuwać z jednego miejsca do drugiego, tylko my nawet nie wiemy na ten moment, o jakiej kwocie my mówimy, bo jeżeli my mówimy o wartości zadania, nie wiem, 1,5 miliona czy 4 miliony, bo ja na ten moment też muszę Wiedzieć dokładnie, ile będzie zadanie kosztowało, bo jeżeli w tym roku zapiszemy 100 czy 150 tysięcy, to w wieloletniej prognozie finansowej ja też muszę przeprowadzić pewne symulacje i sprawdzić, czy my jeszcze będziemy mogli kontynuować to zadanie w roku 13 czy 14. Także bardzo proszę przy tak skomplikowanych sprawach nie stawiać takich wniosków podczas sesji.
Obrady zakończyły się głosowaniem modyfikującym budżet na 2012 rok i wieloletnią prognozę finansową gminy. Przewodniczący podkreśla, iż zmiany te pozwolą kontynuować pracę samorządu na wielu płaszczyznach.